Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj zupełnie bardzo króciutki odcinek. Chciałabym nawiązać do ostatniego odcinka o grzybobraniu, w którym pokazywałam pełną miskę grzybów, które udało mi się zebrać. Wspominałam również, że ja swoje grzyby suszę i z tej oto miski powstało tyle, taka mała torebeczka suszonych grzybów. Ważne jest to, żeby grzyby suszyć na papierze do pieczenia, bynajmniej ja tak robię. Układam je bez względu na to, czy to jest kratka, czy to jest e, brytfanka, po prostu wkładam je do piekarnika. I bez względu na to, czy, czy to właśnie na kratce, czy na tej brytfance, układam tam papier e, do pieczenia, a następnie właśnie e, kroję w plasterki zarówno łebki, jak i nóżki, dość takie, wiecie, cienkie, aby właśnie ładnie się wysuszyły. Ustawiam piekarnik, to jest ważne. Piekarnik ustawiam na sześćdziesiąt stopni, na taki znaczek. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać dokładnie. E, po prostu na wiatrak. Mam nadzieję, że coś tam było widać. I one się suszą. Co jakiś czas otwieram drzwiczki od piekarnika. To, że w domu wtedy pachnie grzybami, to chyba nie muszę mówić. Ale one wtedy rzeczywiście najlepiej się, moim zdaniem, o, najlepiej dochodzą do siebie. Są bardzo suche. Ważne jest prawie, że przezroczyste. Ważne jest to, żeby nie były miękkie. Kiedy jeszcze dotykamy grzyb yy, i on jest miękki, mokrawy, taki klejący się, mm, to znaczy, że nie jest dobrze wysuszony. Aby nie weszła w nie wilgoć, aby nie były źle wysuszone i potem po prostu do wyrzucenia. To ja je właśnie, słuchajcie, suszę tak, że one są suche jak wiór, dosłownie suche jak wiór. I przechowuję je właśnie, um, tutaj mamy na przykład łebki pokrojone na takie plasterki, zobaczcie, jak one są e, po prostu wysuszone. Um, Ciężko mi powiedzieć, ile czasu to zajmuje. Ja nigdy czasu nie liczę, patrzę na to, żeby naprawdę one były wysuszone bardzo, bardzo mocno, tak żeby nie były nigdzie miękkie, po to, żeby właśnie mi nie spleśniały, nie zepsuły się, żebym mogła je wykorzystać do swoich dań. E, także jeżeli macie jakieś pytania jeszcze dotyczące jak suszyć prawidłowo grzyby, bo powiem szczerze, że ja na przykład bardzo długo szukałam w internecie odpowiednich informacji na ten temat, stąd ten odcinek taki, <laughs> taka jakby odpowiedź na moje wcześniejsze wątpliwości, że właśnie suszyłam na około pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni, na wiatraczku, e, grzyby były na Wyłożone na papierze do pieczenia, bardzo cienko pokrojone, oczywiście odsączone z wody, umyte, oczywiście to jest ważne, umyte grzyby suszymy i wysuszone dosłownie na wiór, że są to takie, słuchajcie, aż dosłownie przezroczyste paseczki. Natomiast kiedy je później wrzucimy do dania, to one oczywiście napęcznieją, one będą e, smakować pysznie, będą pasować do każdego dania tak naprawdę. W związku z tym taka moja tutaj e, technika suszenia i przy okazji być może rozwiązanie Waszych jakby wątpliwości co do suszenia grzybów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i smacznego, a przy okazji może i miłego grzybobrania, bo u mnie znów pada deszcz, a jest na dworze dość ciepło, bo piętnaście stopni, także idealna jesienna pogoda na to, żeby rosły grzyby i na, no może niekoniecznie jeszcze na spacer, kiedy pada deszcz, ale jak będzie już mniej deszczowo, zapewne te grzyby się pojawią. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa.